Gdzie jesteś, mój piękny Romeo? Dla ciebie piosenkę tę gram. Bez ciebie się nigdzie nie ruszę. Gdzie ty, mój kochany, tam ja. Gdzie jesteś, mój piękny Romeo? Gdzie jesteś, Romeo, no gdzie? Ty więcej mnie już nie opuszczaj, ja więcej nie opuszczę cię. Gdzie jesteś, mój piękny Romeo? Choć chyba oleju ci brak. Gdy gnasz tak samotnie po świecie, to zwolnij, zatrzymaj, to ja. Gdy trzymam twój drążek w twej dłoni, wciąż dobrze prowadzisz się. Ty więcej mnie już nie opuszczaj, ja więcej nie opuszczę cię. No gdzie mój Romeo?
Stoi zaparkowany pod wejściem.
No!